Cześć, dzisiaj przeczytam Ci historię Brittany, która jest zatytułowana tak. Powiedzieli, że wycieczka do klubu country została odwołana. Mam za złe, narzekała mama. Tego wieczoru moja siostra zamieściła zdjęcia z imprezy. Byli tam wszyscy oprócz mnie. Milczałam, dopóki mama nie wysłała SMS-a, wyślij 2000 dolarów na kredyt hipoteczny. Uśmiechnąłem się i odpowiedziałem. No to chodźmy. Mam na imię Brittany i jestem programistką. Wykonuję tę pracę od około 5 lat i szczerze mówiąc, uwielbiam ją. Jest coś satysfakcjonującego w pisaniu czystego kodu, rozwiązywaniu problemów i widzeniu, że wszystko działa idealnie po naciśnięciu przycisku uruchamiania. Pracuję głównie z domu, co bardzo mi odpowiada. Do biura chodzę tylko raz lub dwa razy w tygodniu, gdy mam ważne spotkanie lub coś, co naprawdę wymaga mojej fizycznej obecności. Ludzie zawsze mówią mi, że nie jestem zbyt towarzyski i prawdopodobnie mają rację. Wolę rozmawiać z przyjaciółmi online niż spotykać się z nimi przez cały czas. Nie chodzi o to, że nienawidzę ludzi, po prostu łatwiej jest mi wyrazić siebie poprzez wiadomości tekstowe lub rozmowy wideo. Moja bateria społeczna wyczerpuje się dość szybko, gdy jestem w pobliżu zbyt wielu ludzi przez zbyt długi czas. Praca zdalna była niesamowita dla moich finansów. W zeszłym roku udało mi się kupić własne mieszkanie z kredytem hipotecznym. Nie jest ogromne, ale jest moje i urządziłem je dokładnie tak, jak chciałem. Moja konfiguracja jest idealna, biurko w rogu przy oknie, dwa monitory, klawiatura mechaniczna, wszystko. Mogę kodować cały dzień i wciąż mam energię na moje hobby. Moja starsza siostra Sara jest moim całkowitym przeciwieństwem. Jest jak chodząca impreza, gdziekolwiek się pojawi. Wszyscy od razu ją kochają. Wyszła za mąż 5 lat temu za Toma i mają już dwójkę dzieci, Emmę, która ma 4 lata i małego Jake'a, który właśnie skończył 2 lata. Sara pracuje w marketingu i w jakiś sposób udaje jej się wszystko pogodzić, będąc jednocześnie życiem każdego spotkania. Nasi rodzice absolutnie uwielbiają Sarę. Za każdym razem, gdy mamy rodzinny obiad, nie mogą przestać mówić o tym, jaka jest wspaniała, jak jest świetną matką, jak Tom jest dla niej idealny. Potem patrzą na mnie z rozczarowaną miną. Brittany, masz teraz 28 lat, mama zawsze mówi. Nie sądzisz, że nadszedł czas, abyś znalazła kogoś wyjątkowego? Skupiam się teraz na karierze. Odpowiadam zazwyczaj. Ale co z przyjaciółmi? Już prawie nie wychodzisz, wtrąca tata. Mam przyjaciół, cały czas rozmawiamy online. Wymieniają spojrzenia, które robią rodzice, gdy myślą, że ich dziecko jest trudne. Mama westchnie i powie coś w stylu, to nie to samo, kochanie. Potrzebujesz prawdziwych kontaktów. Najgorsze są spotkania rodzinne. Członkowie dalszej rodziny zawsze zadają mi te same pytania. Ciocia Linda uwielbia przypominać mi, Że czas ucieka i nie powinnam czekać zbyt długo, by się ustatkować. W Boże Narodzenie wujek Mike próbował umówić mnie z synem swojego współpracownika. Grzecznie odmówiłam, ale on wciąż naciskał. To miły chłopak, pracuje w księgowości, powiedział, bardzo stabilna praca. Jestem pewna, że jest, ale nie jestem teraz zainteresowana randkami. Mama zawsze mnie broni, ale w najbardziej żenujący sposób. Brittany jest po prostu bardzo introwertyczna, powie z przepraszającym uśmiechem. Potrzebuję więcej czasu. Po tych rodzinnych wydarzeniach moi rodzice zawsze przeprowadzają ze mną tę samą rozmowę. Siadają ze mną i wyjaśniają, jak bardzo czuli się zażenowani, gdy nawet nie rozważałam spełnienia sugestii wujka Mike'a lub gdy większość imprezy spędziłam na telefonie zamiast na rozmowach. Chcemy tylko, żebyś była szczęśliwa, mówi mama. Jestem szczęśliwa, odpowiadam. Ale jesteś tak inna od wszystkich w rodzinie, dodaje tata. Ludziom trudno to zrozumieć. Przestałam się z nimi o to kłócić. Po prostu kiwam głową i pozwalam im mówić. W głębi duszy myślę, że to moje życie i powinnam je przeżyć tak, jak chcę. Nie krzywdzę nikogo, będąc cicho lub preferując własne towarzystwo. Ciężko pracuję, płacę rachunki, pomagam im finansowo, gdy tego potrzebują. Czy to nie wystarczy? Ale najwyraźniej nie, ciągle porównują mnie do Sary, stawiając ją za idealny przykład tego, jak powinnam żyć. Czasami zastanawiam się, czy w ogóle lubią mnie taką, jaką jestem, czy po prostu czekają, aż zmienię się w kogoś zupełnie innego. W zeszłym miesiącu przeglądałem Facebooka, gdy zobaczyłem post mamy o planowaniu imprezy w klubie country z okazji jej urodzin. Była tym bardzo podekscytowana, publikując zdjęcia miejsca i opowiadając o tym, jak chce świętować ze wszystkimi. Natychmiast wyczyściłem swój harmonogram na ten dzień. Urodziny mamy są ważne i pomimo wszystkich dzielących nas różnic, kocham ją i chcę być przy niej przy specjalnych okazjach. Następnego dnia Sara zadzwoniła do mnie, gdy pracowałem nad szczególnie trudną sesją debugowania. Hej Bryt, widziałaś post mamy o imprezie? Zapytała. Tak, wygląda na to, że będzie fajnie. Klub country jest dość fantazyjny. Właśnie dlatego dzwonię. Pomyślałem, że powinniśmy razem wybrać dla niej naprawdę fajny prezent. Coś specjalnego, wiesz? Myślałem może o 2,000 dolara amerykańskiego od każdego z nas? 2000 dolarów to dużo pieniędzy, ale mama miała urodziny, a ja oszczędzałem. Poza tym przez lata pomagałem rodzicom w różnych wydatkach. Jasne, brzmi nieźle. Zaraz przeleję pieniądze na twoje konto. Jesteś najlepsza, Bryt, mama będzie taka szczęśliwa. Natychmiast wysłałem pieniądze przez aplikację bankową. Sara i tak zawsze była lepsza w wybieraniu prezentów, więc pomyślałam, że znajdzie coś idealnego. Rankiem w dniu imprezy obudziłam się wcześnie i spędziłam dodatkowy czas na przygotowaniach. Kupiłam nawet nową sukienkę, nic wyszukanego, po prostu prostą granatową, która wyglądała na odpowiednią do klubu country. Nie mogłam się doczekać tego wydarzenia. Może tym razem spotkanie rodzinne nie będzie tak nie. Około 10 rano zadzwoniłam do mamy, aby potwierdzić, że wszystko jest w porządku. Cześć mamo, chciałem tylko sprawdzić, czy wszystko jest w porządku na dziś. O której mam tam być? Po drugiej stronie była dziwna przerwa. Trwała dłużej niż powinna. Och, kochanie, powiedziała w końcu mama, a jej głos brzmiał dziwnie. Obawiam się, że musieliśmy odwołać imprezę. Odwołać? Co się stało? Bardzo źle się dziś czuję. Wczoraj wieczorem byłam tak zestresowana wszystkimi przygotowaniami, rezerwacjami, dzwonieniem do firm cateringowych, organizowaniem wszystkiego. Podskoczyło mi ciśnienie i musiałam wezwać karetkę. Powiedzieli, że muszę odpocząć. Poczułam, jak opada mi żołądek. Mamo, wszystko w porządku. Mam przyjechać? Mogę tam być za 20 minut. Nie, nie, nie martw się o to. Jestem pewna, że i tak masz inne plany na dziś. Twój ojciec jest tu ze mną, więc nie jestem sam. Może kiedy poczuję się lepiej, będziemy mogli zjeść małą rodzinną kolację, tylko z najbliższą rodziną. Na pewno? Mogę odwołać wszystko, co zaplanowałam. Naprawdę, kochanie, nie kłopocz się. Zadzwonię do ciebie, gdy poczuję się na siłach na ten rodzinny obiad, dobrze. Dobrze, mamo, czuj się lepiej, daj mi znać, jeśli będziesz czegoś potrzebować. Gdy się rozłączyłam, poczułam, że naprawdę się o nią martwię. Wysokie ciśnienie krwi i karetki to nie są rzeczy, z których można żartować. Ale ponieważ mój dzień był nagle wolny, zadzwoniłam do mojej przyjaciółki Jesiki i zapytałam, czy chce iść na zakupy. Odwiedziliśmy kilka sklepów, a potem siedzieliśmy w uroczej kawiarni w centrum miasta przez kilka godzin, rozmawiając o pracy i życiu. Było naprawdę miło, dokładnie tak, jak lubię. Tego wieczoru planowałem położyć się z książką, którą chciałem przeczytać. Ale najpierw postanowiłem szybko sprawdzić media społecznościowe, aby zobaczyć, czy są jakieś aktualizacje dotyczące zdrowia mamy lub czy ktoś opublikował coś interesującego. Nie jestem zbyt aktywna na Facebooku czy Instagramie. Przeważnie tylko przewijam, aby zobaczyć, co ludzie robią. Jestem połączony z kilkoma krewnymi, w tym z moją kuzynką Amy, która nieustannie publikuje posty o wszystkim, co robi. Amy udostępniła kilka zdjęć, które przyciągnęły moją uwagę. Były to zdjęcia z czegoś, co wyglądało na naprawdę fajną imprezę, drogie jedzenie, szampan, ludzie w fantazyjnych ubraniach. Ale to, co sprawiło, że przestałem przewijać, to fakt, że rozpoznałem niektóre twarze. To byli moi krewni. Zdjęcia pochodziły z konta Sary, którego nie śledziłem. Kliknąłem więc na profil Sary, aby zobaczyć, o co chodzi. To, co zobaczyłem, sprawiło, że zmroziło mi krew w żyłach. Były tam dziesiątki zdjęć z wiejskiego klubu. Tego samego klubu, w którym miało odbyć się przyjęcie urodzinowe mamy. Sara oznaczyła nawet lokalizację i napisała podpisy, takie jak świętowanie wyjątkowego dnia mamy w country klubie i tak wspaniałe urodziny naszej niesamowitej mamy. Przewijałem każde zdjęcie. Mama miała na sobie piękną sukienkę, śmiała się i trzymała kieliszek szampana. Był tam tata w swoim dobrym garniturze, obejmujący mamę ramieniem. Były ciotki, wujkowie, kuzyni, przyjaciele rodziny, wszyscy, których zwykle widujemy na dużych spotkaniach rodzinnych. Jedzenie wyglądało niesamowicie, wszędzie były kwiaty, a wszyscy wyraźnie świetnie się bawili. Jedyną osobą, której brakowało na każdym zdjęciu, byłem ja. Siedziałem wpatrując się w ekran telefonu, próbując przetworzyć to, co widzę. Mama nie odwołała imprezy. Okłamała mnie. Wszyscy poszli do country klubu i świętowali beze mnie, a patrząc na te zdjęcia, nikt nawet nie zauważył, że mnie tam nie było. Ręce mi się trzęsły, gdy przewijałam kolejne zdjęcia. Na jednym z nich mama kroi ogromny, wyszukany tort. Na innym otwierała prezenty, w tym coś, co wyglądało na drogą biżuterię, którą prawdopodobnie kupiłyśmy razem z Sarą za moje 2000 rok dolarów. Celowo wykluczyli mnie z przyjęcia urodzinowego mamy. Kłamali mi w żywe oczy. I zabrali moje pieniądze, aby pomóc mi zapłacić za uroczystość, na którą nawet nie byłam zaproszona. Nigdy w życiu nie czułam się tak zdradzona. Moim pierwszym odruchem było natychmiastowe zadzwonienie do mamy i taty i zażądanie wyjaśnień. Chciałam na nich nakrzyczeć, zapytać, jak mogli mnie tak okłamać, jak mogli wziąć moje pieniądze, a potem wykluczyć mnie z wydarzenia, za które pomogłam zapłacić. Ale wtedy coś we mnie się wyłączyło. Zdałam sobie sprawę, że nie chcę słuchać ich wymówek. Zrobiłam więc sobie filiżankę gorącej czekolady i poszłam wcześnie spać. W ciągu następnych kilku dni uderzyła mnie kompletna cisza. Po imprezie rodzice w ogóle do mnie nie napisali ani nie zadzwonili. Mama nawet nie zadała sobie trudu, by udawać, że wyzdrowiała z rzekomej choroby i chciała świętować swoje urodziny w bliskim gronie rodzinnym, tak jak obiecała. Żadne z nich nie odezwało się do mnie. Wyglądało to tak, jakby byli całkowicie zadowoleni z tego, jak wszystko się potoczyło. Mieli swoją wymyślną imprezę, dostali moje pieniądze, które pomogły im za nią zapłacić i nie musieli radzić sobie ze swoją zawstydzającą córką. Jak sądzę, wygrana wygrana dla nich. Wyrzuciłem to wszystko z głowy i stanowczo zdecydowałem, że nie jestem już tym zainteresowany. Jeśli chcieli udawać, że nie istnieję, mogłam zrobić im to samo. Skupiłem się na swojej pracy, skontaktowałem się z przyjaciółmi online i czułem się całkiem spokojnie bez całego rodzinnego dramatu.
który wisiał nade mną. Tak minęły około 2 tygodnie. Pewnego wieczoru, gdy pracowałem nad szczególnie skomplikowanym fragmentem kodu, mój telefon zabrzęczał wiadomością tekstową od mamy. Cześć kochanie, mam nadzieję, że wszystko w porządku. Czy mogłabyś przesłać nam 2000 dolarów na spłatę kredytu hipotecznego w tym miesiącu? Tacie i mnie trochę brakuje, dzięki, kocham cię. Przeczytałem wiadomość 3 razy, za każdym razem czując się bardziej niedowierzający niż poprzednim razem. Zuchwałość tej wiadomości zapierała dech w piersiach. Okłamali mnie, wykluczyli z ważnego wydarzenia rodzinnego, zabrali moje pieniądze pod fałszywym pretekstem, a teraz mieli czelność prosić mnie o więcej pieniędzy, jakby nic się nie stało. Wpatrywałam się w ekran telefonu, zastanawiając się, jak ktoś może być tak bezwstydny. Moje palce lekko się trzęsły, gdy wpisywałam odpowiedź. Nie zamierzam być chodzącym bankomatem dla handlarzy i oszustów. Nacisnąłem wyślij. Ale jeszcze nie skończyłem. Weszłam na stronę Sary na Facebooku. Zrobiłam zrzut ekranu jednego ze zdjęć z imprezy w klubie, na którym mama kroiła tort urodzinowy, a wszyscy wokół niej uśmiechali się i świętowali, i wysłałam je również do mamy. Po wysłaniu obu wiadomości całkowicie wyłączyłam telefon, zrobiłam sobie kolejną filiżankę gorącej czekolady i poszłam spać. Czułam dziwną mieszankę złości i satysfakcji. W końcu powiedziałam dokładnie to, co myślałam, nie starając się być przy tym dyplomatyczna czy miła. Następnego ranka obudziłem się wcześnie rano, ponieważ miałem ważną wideokonferencję z klientem. Kiedy ponownie włączyłem telefon, nie mogłem uwierzyć w to, co zobaczyłem. Były tam dziesiątki nieodebranych połączeń od mamy, taty i Sary. Skrzynka poczty głosowej była pełna. Ekran wypełniały niezliczone wiadomości tekstowe. Zacząłem czytać niektóre z nich. Wszystkie były wariacjami tego samego tematu. Zaszło nieporozumienie, wszystko ci się pomyliło. Musimy porozmawiać i wszystko wyjaśnić, proszę, oddzwoń do nas natychmiast. Wiadomości głosowe były jeszcze bardziej szalone. Mama płakała w jednej z nich, mówiąc, że nie rozumie, dlaczego jestem taka okrutna. Tata brzmiał na wściekłego, domagając się, bym do nich oddzwonił i przestał zachowywać się jak dziecko. Sara zostawiła wiele wiadomości, próbując grać rozjemcę, mówiąc, że możemy to wszystko rozwiązać, jeśli tylko wysłucham ich wersji wydarzeń. Zamiast odpowiedzieć na którąkolwiek z nich, przejrzałem swój telefon i zablokowałem wszystkie ich numery. Numer mamy, numer taty, numer Sary, a nawet numer Toma, tak na wszelki wypadek. Zablokowałam ich na każdej platformie, jaka przyszła mi do głowy. Wiadomości tekstowe, połączenia telefoniczne, media społecznościowe, e-maile. Cisza, która po tym nastąpiła, była piękna. Wykonałam poranną rutynę.
Odbyłam spotkanie z klientem i rzuciłam się w wir pracy. Po raz pierwszy od tygodni czułem się całkowicie skoncentrowany i produktywny. To niesamowite, jak wiele energii psychicznej uwalnia się, gdy przestajesz radzić sobie z toksycznym dramatem rodzinnym. Ale oni nie poddali się tak łatwo. Po kilku dniach zacząłem otrzymywać telefony z numerów, których nie rozpoznawałem. Na początku odbierałem je, ponieważ mogły być związane z pracą. Ale gdy tylko usłyszałem głos mamy lub taty po drugiej stronie, natychmiast się rozłączałem. Najwyraźniej używali telefonów innych osób lub dzwonili z numerów służbowych. Trwało to przez około tydzień. Nieznane numery dzwoniły, a ja rozłączałem się, gdy tylko zdawałem sobie sprawę, kto to był. Pewnego popołudnia zapukano do moich drzwi. Spojrzałem przez wizjer i zobaczyłem ich wszystkich, mamę, tatę, Sarę, a nawet męża Sary, Toma. Stali w moim korytarzu i wyglądali na zdeterminowanych. Brittany, wiemy, że tam jesteś, zawołał tata przez drzwi. Nie wyjdziemy, dopóki z tobą nie porozmawiamy. Naprawdę nie chciałam mieć z tym do czynienia, ale nie chciałam też, by moi sąsiedzi byli świadkami sceny na korytarzu. Otworzyłem więc drzwi. Czego wszyscy chcecie? Zapytałam, nie odsuwając się, by ich wpuścić. Musimy porozmawiać, powiedziała mama. Proszę, kochanie, pozwól nam wyjaśnić. Wbrew rozsądkowi odsunęłam się i wpuściłam ich do mieszkania. Wszyscy weszli i stanęli niezręcznie w moim salonie. Brittany, tak nam przykro, zaczęła natychmiast mama. Nigdy nie chcieliśmy cię skrzywdzić, chcieliśmy cię tylko chronić. Chronić mnie przed czym dokładnie? Zapytałam. Wiesz, jak wyglądają rodzinne spotkania, wtrąciła Sara. Wszyscy zawsze zadają ci te osobiste pytania o twoje życie randkowe, o to, dlaczego wciąż jesteś singielką. Pomyśleliśmy, że będziesz czuć się niekomfortowo. Więc zamiast tego postanowiliście mnie okłamać? Nie chcieliśmy, żebyś czuła się zmuszona do przyjścia. Jeśli nie chcesz, powiedział tata. Wiemy, że nie przepadasz za dużymi rodzinnymi imprezami. Spojrzałam na nich wszystkich stojących tam i próbujących wcisnąć mi tę niedorzeczną historyjkę. Naprawdę oczekujecie, że w to uwierzę? Myślicie, że jestem aż tak głupia? Wszyscy zaczęli mówić jednocześnie, nakładając na siebie przeprosiny i wyjaśnienia. Podniosłam jednak rękę, by ich powstrzymać. Chcecie wiedzieć, co moim zdaniem naprawdę się stało? Myślę, że wstydziłeś się mnie. Myślę, że nie chcieliście, aby wasi przyjaciele i dalsza rodzina widzieli waszą dziwną, aspołeczną córkę, która nie pasuje do reszty rodziny. Mama i tata zaczerwienili się. Tom wyglądał nieswojo i wpatrywał się w swoje buty. Sara otworzyła usta, by się kłócić, ale nic z nich nie wyszło. A naprawdę obrzydliwe jest to, że wzięliście moje 2000 dolarów, aby pomóc mi zapłacić za imprezę, na którą nigdy nie zamierzaliście mnie zaprosić. To czyni z was złodziei, a nie tylko kłamców i handlarzy. Kochanie, To niesprawiedliwe, powiedziała słabo mama. Wydaliśmy tyle pieniędzy na imprezę, że nie starczyło nam na spłatę kredytu hipotecznego w tym miesiącu. Och, więc teraz prawda wychodzi na jaw. Wydałaś za dużo pieniędzy na popisywanie się przed przyjaciółmi, a teraz znowu potrzebujesz mojej pomocy. To była część, która naprawdę do mnie dotarła. Przez lata pomagałem im finansowo więcej razy, niż mogłem zliczyć. Naprawy samochodów, rachunki medyczne, remont domu, koszty ślubu Sary, nagłe wypadki, wakacje. Prawdopodobnie dałem im dziesiątki tysięcy dolarów na przestrzeni lat. I właśnie w ten sposób mi się odwdzięczyli. Jestem zmęczony byciem twoim osobistym bankomatem, powiedziałem imienia. Jestem zmęczony pomaganiem ludziom, którzy mnie okłamują i zdradzają. Jeśli potrzebujesz pieniędzy na kredyt hipoteczny, zapytaj tych wszystkich ludzi, którzy byli na przyjęciu. Poproś ludzi, z którymi nie wstydzisz się pokazać. Znowu zaczęli się usprawiedliwiać, ale skończyłam ich słuchać. Chcę, żebyście wszyscy natychmiast opuścili moje mieszkanie. I nie chcę widzieć żadnego z was przez jakiś czas. Tom wyglądał, jakby mu ulżyło. Sara płakała, mama i tata próbowali się kłócić, ale ja tylko powtarzałam, że muszą wyjść, aż w końcu to zrobili. Po ich wyjściu poczułam dziwną mieszankę satysfakcji i wyczerpania. Byłam z siebie dumna, że się im postawiłam, ale byłam też emocjonalnie wyczerpana konfrontacją. Myślałem, że to będzie koniec, ale myliłem się. W ciągu następnych kilku dni ponownie zaczęły się telefony i wiadomości z różnych numerów. Czasami były to przeprosiny, czasami złość. Tata wysłał mi SMS-a, w którym napisał, że z powodu całego stresu ciśnienie krwi mamy znów się podnosi i że to moja wina. Wtedy wiedziałem, że niczego się nie nauczyli. Nadal próbowali mną manipulować. Nadal próbowali sprawić, bym czuła się winna za ich własne złe zachowanie. Wtedy w sprawę zaczęła mieszać się dalsza rodzina. Ciocia Linda zadzwoniła, by powiedzieć mi, że przesadzam i że rodzina powinna wybaczać rodzinie. Wujek Mike wysyłał mi wiadomości na Facebooku o tym, że muszę być większą osobą. Kuzynka Amy pojawiła się pewnego dnia w moim mieszkaniu, ale widziałem ją z okna i nie otworzyłem drzwi. Najgorsze było to, że wszyscy zachowywali się tak, jakbym to ja była problemem. Jakbym była nierozsądna z powodu bycia okłamywaną i wykluczaną. Według nich powinnam po prostu wybaczyć i zapomnieć, bo tak właśnie robi rodzina. Usunąłem wszystkie swoje konta w mediach społecznościowych, by nie mogli się już ze mną skontaktować. Kiedy moi rodzice ponownie pojawili się przed moimi drzwiami, nie odpowiedziałam. Kiedy Sara próbowała zaczepić mnie przed sklepem spożywczym, odeszłam bez słowa. Po 2 tygodniach tego nękania miałam dość. Zadzwoniłam do mojej przyjaciółki Jennifer, która pracuje w branży nieruchomości i poprosiłam ją, By zaczęła szukać dla mnie nowego mieszkania. Musiałam uciec od tego wszystkiego. Jennifer znalazła mi idealne mieszkanie w ciągu miesiąca. Znajdowało się ono w innej części miasta, około 20 minut od mojego starego miejsca, ale wciąż wystarczająco blisko biura, abym mógł do niego wejść w rzadkich sytuacjach. Budynek miał też lepszą ochronę, co doceniłem, biorąc pod uwagę wszystko, co się działo. Starannie zaplanowałem swoją przeprowadzkę. Nie powiedziałem o tym nikomu z mojej rodziny, bo i tak o tym nie rozmawialiśmy. Wynająłem profesjonalną firmę przeprowadzkową i zaplanowałem wszystko na dzień powszedni, kiedy większość ludzi będzie w pracy. Zmieniłem swój adres na poczcie, zaktualizowałem swoje dane w banku i u pracodawcy, a także upewniłem się, że moja poczta jest przekazywana do nowego miejsca. Jedynymi osobami, którym podałam nowy adres, byli moi najbliżsi przyjaciele, Jessica, Mark z college'u i kilku współpracowników, którym ufałam. Całkowicie zmieniłam też swój numer telefonu. Czułam się, jakbym zaczynała od nowa, co było dokładnie tym, czego potrzebowałam. Mniej więcej miesiąc po przeprowadzce sprawdzałam pocztę, gdy zobaczyłam wiadomość od mamy. Brittany, dowiedzieliśmy się, że się przeprowadziłaś i nie podałaś nam swojego nowego adresu. Nie możemy też skontaktować się z tobą przez telefon. Rozumiemy, że jesteś na nas zła, ale nie sądzisz, że zbyt surowo karzesz nas za to, co stało się na imprezie, tęsknimy za tobą i chcemy to naprawić. Prosimy o kontakt. Wpatrywałem się w e-mail przez kilka dni, zanim odpowiedziałem. Część mnie chciała go całkowicie zignorować, ale inna część mnie czuła, że muszę jasno wyznaczyć pewne granice. W końcu odpisałem, przeprowadziłam się, ponieważ potrzebowałam przestrzeni od was wszystkich. Nie jestem jeszcze gotowa na komunikację i nie wybaczyłam ci tego, co zrobiłeś. Nadal czuję się zraniona i zdradzona przez twoje działania. Kiedy będę gotowa do rozmowy, sama się z tobą skontaktuję. Proszę, uszanuj moją decyzję i daj mi czas, którego potrzebuję. Wysłałem wiadomość i nie odezwałem się przez kolejny miesiąc. W tym czasie moje życie stało się o wiele lepsze. Bez dramatów rodzinnych i poczucia winy miałem więcej energii na wszystko inne. Moje wyniki w pracy poprawiły się jeszcze bardziej, a mój szef to zauważył. Zostałem przydzielony do poprowadzenia dużego projektu, który może zaowocować awansem, jeśli wszystko pójdzie dobrze. Zaczęłam też spotykać się z kimś, kogo poznałam przez przyjaciela. Ma na imię David i jest grafikiem pracującym dla agencji marketingowej. Poznaliśmy się na przyjęciu urodzinowym Jesiki i to on podszedł do mnie pierwszy. Zwykle jestem okropna w tego typu sytuacjach społecznych, ale coś w Dawidzie sprawiło, że od razu poczułam się komfortowo. Jest cichy jak ja, ale w inny sposób. Tam, gdzie ja jestem introwertyczna, ponieważ uważam sytuacje społeczne za wyczerpujące.
On jest po prostu naturalnie spokojny i zamyślony. Byliśmy już na kilku randkach i naprawdę go lubię. Nie wywiera na mnie presji, bym była bardziej towarzyska. Wydaje się, że docenia moją osobowość taką, jaka jest. W zeszłym tygodniu miałam urodziny. Świętowałam je z moimi przyjaciółmi Jesicą, Markiem, Dawidem i kilkoma innymi osobami, do których zbliżyłam się w ciągu ostatnich kilku miesięcy. Poszliśmy do miłej restauracji, a potem wróciliśmy do mojego mieszkania na tort i wino. To było dokładnie takie świętowanie, jakiego chciałam, małe, intymne, z ludźmi, którzy naprawdę mnie rozumieją. Następnego dnia otrzymałem urodzinowe e-maile od mamy, taty i Sary. Wszystkie były wariacjami na temat wszystkiego najlepszego z okazji urodzin, tęsknimy za tobą, kochamy cię. Czułem się wzruszony, że pamiętali i poświęcili czas, by do mnie napisać. Odpisałem każdemu z nich z prostymi podziękowaniami. Nie było to wiele, ale czułem się jak mały krok naprzód. Nie jestem pewna, czy i kiedy w pełni wybaczę im to, co zrobili. Zdrada wciąż boli, gdy o niej myślę. Okłamali mnie, wykluczyli z czegoś ważnego, wzięli moje pieniądze pod fałszywym pretekstem, a potem mieli czelność prosić o więcej. To nie jest coś, z czym można się szybko pogodzić. Ale zaczynam też zdawać sobie sprawę, że trzymanie się gniewu pochłania dużo energii. W ciągu ostatnich kilku miesięcy byłam o wiele szczęśliwsza bez całej rodzinnej dysfunkcji w moim życiu. Byłem bardziej produktywny w pracy, rozwijam nowe przyjaźnie, a nawet jestem w związku z kimś, kto akceptuje mnie takim, jakim jestem. Może ta przestrzeń była dobra dla nas wszystkich. Może mieli czas na przemyślenie swoich działań i uświadomienie sobie, jak bardzo były one krzywdzące. A może niczego się nie nauczyli i nadal są tymi samymi ludźmi, którzy wolą mnie okłamywać, niż radzić sobie z własnym zażenowaniem z powodu posiadania córki, która nie pasuje do ich wyobrażenia o normalności. Tego jeszcze nie wiem. Wiem natomiast, że nie zamierzam spieszyć się z powrotem do związku z nimi tylko dlatego, że za mną tęsknią lub dlatego, że inni uważają, że rodzina powinna wybaczać rodzinie. Jeśli mamy mieć związek w przyszłości, to będzie on na moich warunkach, z jasnymi granicami i wzajemnym szacunkiem. Na razie skupiam się na budowaniu życia, jakiego pragnę. Mam pracę, którą kocham, przyjaciół, którzy mnie doceniają i kogoś wyjątkowego, kto sprawia, że czuję się ceniona taka, jaka jestem. Mam własne mieszkanie, które urządziłam dokładnie tak, jak mi się podoba i mogę żyć swoim życiem bez ciągłego bronienia swoich wyborów przed ludźmi, którzy powinni mnie wspierać. Prawda jest taka, że nie wiem, kiedy będę gotowa im wybaczyć. Ale wiem, że nie jestem jeszcze gotowa i to jest w porządku. W końcu uczę się, że czasem dobrze jest postawić siebie na pierwszym miejscu.